Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Wewnętrzne dziecko to jedna z technik terapeutycznych, w których uwalniamy traumy, trudne doświadczenia z dzieciństwa. Te, te trudne doświadczenia wpływają na nasze życie tu i teraz, dlatego kiedy sięgniemy do źródła, to poprawia się też tu i teraz, poprawia się nasza teraźniejszość. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać o kryzysie, jak przez niego przejść, jak go przetrwać. Temat jest mi bardzo bliski, ponieważ ostatnio sama przechodziłam przez kryzys. Wydarzyło się w moim życiu coś trudnego. Po prostu niełatwo było mi sobie poradzić z tą sytuacją. Dwa miesiące czułam ból psychiczny, ból fizyczny, więc jakiś czas to trwało. Jak dla mnie dość długo. Nie pamiętam takiego kryzysu w swoim życiu. Czym dla mnie jest kryzys? Kryzys tak naprawdę może być każdym trudnym doświadczeniem, które się wydarza, z którym trudno nam jest sobie poradzić. Kryzys może trwać jeden dzień, może trwać tydzień, albo może trwać kilka miesięcy. Dlaczego tak trudno poradzić nam sobie z kryzysem? Dlaczego to wymaga tyle odwagi, siły, determinacji od nas? Dlatego, że kiedy pojawia się tak zwany kryzys, czyli coś, na co reagujemy trudnymi emocjami, to właśnie te trudne emocje bardzo często nas zalewają. Te trudne emocje sprawiają, że nie jesteśmy w stanie skupić się na czymkolwiek innym, tylko właśnie cały czas myślimy i cały czas czujemy nasz ból i na tym jesteśmy skoncentrowani. Więc jak łatwo się domyślić, to kiedy jesteśmy skoncentrowani na swoim bólu, to trudno jest znaleźć jakieś rozwiązanie, aby z niego wyjść. I właśnie moim zdaniem też na tym polega kryzys, kiedy mamy oczy przysłonięte swoim własnym cierpieniem i kiedy nie potrafimy dostrzec wyjścia z tego cierpienia. Dlatego też rozwój osobisty, terapia, książki rozwojowe, filmy na YouTubie w takich momentach są nieskuteczne, ponieważ jedyne, czego wtedy potrzebujemy, to przeżyć swój ból do końca.
Dlaczego żałoby, powtarzające się traumy czy nawracające choroby potrafią trwać w nieskończoność? Właśnie dlatego, że nie dane nam było przeżyć swój ból do końca. I to dzieje się z różnych powodów. Czasem trzeba wrócić do pracy, zająć się dziećmi, ogarnąć się życiowo i tak spychamy na bok to, co czujemy. Życie przecież toczy się dalej. Dlatego próbujemy płynąć razem z tym życiem, ale to, co nieprzeżyte, i tak upomni się o swoje. Dlatego właśnie te traumy czy te kryzysy wracają do nas, bo chcą być przeżyte do końca. My nie jesteśmy nauczeni, aby przeżywać coś do końca, bo przeważnie w dzieciństwie wyglądało to tak, że jak działo się coś przykrego, coś smutnego, czy jak się złościliśmy, no to byliśmy uspokajani, doprowadzani do porządku, yy, pocieszani też. I wtedy ten ból nie miał możliwości, żeby wysączyć się do końca. Dlatego mm, trudne emocje i te same zdarzenia wracają do nas w kółko wciąż i wciąż na nowo, bo po prostu chcą być przeżyte. Słucha się tego łatwo, no bo rada jest tak naprawdę prosta, przeżyć swoje emocje, co to za problem, prawda? Ale kiedy okazuje się, że przechodzimy do praktyki, to już nie jest tak łatwo. Bo kiedy mamy wejść w ból i w to, co jest właśnie dla nas bardzo trudne, bardzo ciężkie, to często chcemy stamtąd jak najszybciej wyjść. To jest e, tak naprawdę najważniejszy punkt, jeśli chodzi o przejście przez kryzys, czyli przeżycie go do końca, bez udawania, bez y, ściemniania, bez y, wczesnego zakańczania tych emocji, bez pocieszania siebie, bo wtedy po prostu to się nie wyczerpie i może tak się sączyć i sączyć do końca życia. Drugi kolejny punkt to jest zgoda na to, co się dzieje. Dlaczego my jesteśmy w kryzysie? Dlatego, że nie zgadzamy się na coś, co się w naszym życiu wydarzyło. Nie zgadzamy się na to, co się dzieje na zewnątrz, bo przeważnie reagujemy na jakąś sytuację na zewnątrz, czyli na przykład, nie wiem, rozwód, rozstanie, utrata kogoś, utrata pracy, utrata pieniędzy, czyli reagujemy na coś, co jest na zewnątrz i reagujemy w ten sposób, że nie zgadzamy się z tym i bardzo często z tym gdzieś podświadomie walczymy. I teraz nie chodzi o to, żeby się zgodzić na to, co się dzieje, bo to jest bardzo trudne, żeby się zgodzić. Kiedy uda nam się przeżyć te emocje do końca, wypłakać je, wykrzyczeć je, to wtedy jest łatwiej się zgodzić na to, co się dzieje. Ale zanim my to zrobimy, to warto zgodzić się na ten stan, w którym jesteśmy. Czyli na to, że jesteśmy w tych trudnych emocjach, że jesteśmy rozżaleni, że jesteśmy smutni, że jest nam ciężko, że nie potrafimy sobie z czymś poradzić. Ta zgoda jest najważniejsza. Czyli nie jedziemy od razu tak z grubej rury i próbujemy zaakceptować to, co się wydarzyło, a z jakiego powodu właśnie mamy kryzys. Tylko najpierw zgadzamy się na to, w jakim stanie w ogóle jesteśmy. Czyli zgadzamy się na te emocje, które przeżywamy. I ja też wiem, że to też nie jest takie proste, jak się wydaje, ale przynosi ulgę i jest bardzo, bardzo pomocne. Więc kiedy mm, mi przytrafił się kryzys, to odcięło mi mózg. Widziałam tylko siebie, swoje problemy, swój ból. Ale kiedy mi się polepszało i kiedy przychodziły trochę lepsze dni, to wtedy właśnie moim priorytetem było przeżyć swój ból do końca i zgodzić się na to, że ja czuję ten ból. To były dwa najważniejsze punkty. Inaczej można siedzieć w tym kryzysie bez końca. Kiedy uciekamy, kiedy próbujemy zajadać, czy zapić, czy nawet pospotykać się z przyjaciółmi, żeby nie myśleć, bo niestety jest taka tendencja, żeby właśnie, żeby nie myśleć, żeby kogoś pocieszyć, żeby poprawić komuś nastrój, ale to nie jest rozwiązanie na dłuższą metę. To jest tylko taka tabletka przeciwbólowa i na chwilę robi się lżej, na chwilę jest ulga, a później wraca to samo, dlatego że jest nieprzeżyte do końca, tak jak powiedziałam na samym początku. Kiedy wydarza się coś trudnego, co ciężko jest nam przyjąć, jest to szansa na uzdrowienie jakichś ran z dzieciństwa. Tylko nie jest łatwo, kiedy przeżywamy te wszystkie emocje, kiedy po prostu kotłuje się w naszej głowie, kiedy płaczemy, odnaleźć tego źródła. Tak jak powiedziałam na początku, ja pracuję metodą wewnętrzne dziecko, które odnajduje źródło naszego problemu na tu i teraz. I nie jest łatwo wyjść poza ten ból i szukać właśnie tego źródła. Dlatego, kiedy jest naprawdę nam fatalnie, lepiej sobie odpuścić terapię i lepiej odpuścić sobie rozwój na ten czas i poczekać, kiedy będzie nam troszkę lepiej. Bo ja sama wiem po sobie, kiedy przechodziłam ostatnio właśnie przez kryzys, To kiedy było mi naprawdę źle, to nie myślałam o tym, dlaczego tak się stało, którego z rodziców to dotyczyło, jaka trauma mi się odpaliła. Nie myślałam w ogóle o tym. Dopiero jak zaczynało być właśnie spokojniej albo kiedy ten stan się stabilizował, to wtedy mogłam popracować nad sobą terapeutycznie. Więc tutaj naprawdę nie ma sensu się zmuszać, żeby na siłę coś kombinować, wyciągać. Najważniejsze jest to przeżyć to, co czujemy, bo tego potrzebuje nasze wewnętrzne dziecko. Czyli nasze wewnętrzne dziecko potrzebuje tego, czego nie dostało w dzieciństwie. Bo tak jak już wcześniej mówiłam, często jesteśmy uspokajani, często jesteśmy pocieszani, a nasz ból zostaje w nas. I później szuka sobie jakiejś właśnie okazji, żeby się wydostać. I kiedy taka okazja właśnie się nadarza, i ja wiem, że to jest bardzo trudne. Wiem, że trudno jest dać sobie po prostu tą przestrzeń na wypuszczenie tego bólu, ale nie ma innego wyjścia. Jeżeli chcemy przejść przez kryzys do końca, no to po prostu warto tam wejść, posiedzieć, wypłakać, żeby to samo odeszło, żeby to się samo wyczerpało. Nasze wewnętrzne dziecko bardzo tego potrzebuje, więc jeśli tylko mamy w sobie odwagę i siłę, to zrobimy mu cudowną niespodziankę, kiedy ofiarujemy mu po prostu przeżycie emocji do końca. Chyba że nie dajemy sobie rady z tymi emocjami, bardzo się boimy, że nie wyjdziemy stamtąd i czujemy w sobie taką gotowość, że to jest czas na terapię, to też można w kryzysie oczywiście iść na terapię jak najbardziej. Tylko że priorytetem nie jest grzebanie w przeszłości, tylko priorytetem jest przeżycie emocji. Jeżeli potrzebujemy wsparcia drugiej osoby, żeby ktoś nas wysłuchał, wypłakania się, to jak najbardziej można to zrobić. I tak naprawdę nie ma tutaj żadnych e, cudownych środków, nie ma tutaj żadnych tabletek, jak wyjść z kryzysu, jak przejść przez niego. Mam dla Was tylko albo aż te dwie wskazówki, które mi bardzo pomogły. I mogę powiedzieć na swoim przykładzie, że pomimo tego, że sytuacja w moim życiu się nie zmieniła, czyli taka jaka była, taka dalej jest, to ja już inaczej do niej podchodzę. Ale tylko dlatego, że przeszłam przez te dwa punkty, o których Wam wcześniej mówiłam. Mam nadzieję, że to nagranie było pomocne. Mam nadzieję, że kiedy będziecie w kryzysie, to dacie sobie z nim świetnie radę i przejdziecie przez niego w najlepszy dla Was sposób. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na moją stronę na Facebooku.